Obiecałem, że pokażę piłkę z zestawu z Pro dwadzieścia osiem. Mamy tutaj dwa modele nowe piłek, C S jeden i C S jeden S. Napięcie to samo, różnica w bateriach. Tak? Tu mamy bateryjkę od Pro dwadzieścia osiem, tu mamy od Pro trzydzieści, Pro trzydzieści sześć, więc jeżeli ktoś ma dwudziestkę ósemkę, chciałby mieć piłkę, to, to ta będzie dobra. Jeżeli ma ktoś coś większego, to, to będzie to ta piłka. Tutaj górą, jak widać, nie różnią się, różnią się tylko tym mocowaniem na baterię. Dlatego też tylko taka króciutka, króciutka ta prezentacja. Pokażę Wam tą piłkę miałem z dwiema bateriami czwórkami, więc pokażę Wam tylko mniej więcej wagowo, jak wygląda z baterii, ta z baterią dwójką. Ta z dwójeczką waży tysiąc dwieście sześćdziesiąt sześć gram, a ta z baterią czwórką tysiąc trzysta trzydzieści. No nie jest to jakaś drastyczna różnica, a jednak czas pracy na czwórce będzie dwa razy dłuższy. Chodzą tak samo. Co do tych piłek będzie jeszcze trzecia. Eee, trzeci model będzie dostępny, no tam już całkiem niedługo, bo miał być za jakiś tydzień. Będzie to bateria z napięciem dwadzieścia jeden, bo te mają szesnaście i osiem i będzie pasowała pod baterię do Pro czterdzieści albo osiemdziesiąt sześć zero pięć Pro. Jeżeli chodzi o piłkę na baterię do Pro czterdzieści pięć, bo też ktoś mnie o to pytał, na razie chyba takiej nie będzie. Najmocniejsza będzie ta z baterią od sekatora Pro czterdzieści osiemdziesiąt sześć zero pięć Pro. Będzie też na pewno tamta możliwa, będzie możliwość z prowadnicą ośmiocalową, bo tutaj tu mamy z szóstkami. Tam będzie też ośmiocalowa prowadnica. Czyli tak wyglądają te, te piłeczki.